It was over. But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened, and that we were nothing.
Witajcie, z tej strony payro, a to jest Paradise, jest to serwer RPG na platformie MTA i jest to serwer w tej chwili w beta testach i wyjdzie 1 lipca. To są beta testy, więc wiele rzeczy jeszcze będzie na przykład, nie wiem, wyłączonych, zdezaktywowanych, albo po prostu będą nie działały jak trzeba i to będzie trzeba tam zgłaszać do adminów i tak dalej w celu naprawy. Więc wszystko jakby na nim może teraz być troszeczkę, znaczy niektóre rzeczy mogą być inne niż w wersji końcowej. <clears throat> No więc czas pokazać. Znowu pewnie będę jednym z pierwszych, który pokaże ten serwer, chociaż live'y już z tego serwera były. No i tak. Tak będzie wyglądała niby lista zmian, tutaj jeszcze nic nie ma, no bo beta testy. Rejestracja wygląda w ten sposób, hasło, e-mail, wszystko akceptujemy. Logowanie. No, logowanie mam już zapamiętane, więc go. Możemy sobie wybrać szkołę jazdy, albo centrum, albo przechowalnię. <clears throat> No ja wezmę sobie centrum. No i tak, za każdym razem, gdy się respimy CJ-em, dostajemy inne ubranie. I inne, nie wiem, inne włosy, inny tam zarost. Jest to randomowe. I jest to dosyć fajny feature, bo na żadnym innym serwerze tego nie widziałem. I można rzeczywiście sobie zmienić skina i wtedy się nie dozmieniały te ubrania i tak dalej, aczkolwiek w tej chwili chyba jest to jeszcze wyłączona taka opcja. No nie jestem pewien. Dobra, więc tak. Zacznijmy może od panelu F1, F2, F3, wszystko wam pokażę. No to F1 nic nie mamy, pod F2 mamy na przykład radio. Tutaj mamy 4 przyciski <clears throat> i puszczę sobie taką RMF Max. Pierwszy przycisk odpala muzykę lokalnie, czyli na przykład sobie odpalamy i nie wiem, tam pracujemy i sobie słuchamy muzyki cały czas przy tym. Tutaj czy słuchać w samochodzie, czy będzie to się pojawiało na scrollu, czy nie. <clears throat> Bardzo fajna opcja. Tutaj możemy mieć boombox i Danielus w tej chwili również to słyszy. A tutaj śmietnik po prostu jest do usunięcia swojego utworu czy radia. Tutaj możecie sobie wpisać, nie wiem, jakieś Despacito. Tutaj URL z YouTube'a, nie wiem, yt.com/t t t t t t i kliknąć dodaj i wtedy wam doda normalnie waszą piosenkę, możecie sobie osłuchać 24 na dobę, najlepiej, no. Pod F3 macie panel, statystyki, UID, nick, skin, frakcja i tak dalej, tu sobie możecie przeczytać. Dlaczego tu jest siema? No bo te konta jeszcze nie mają zapisywanych statystyk żadnych.
W sklepie mamy premium 7, 14, 30 dni, tutaj ceny jeszcze nie są ustalone i nie da się tego kupić póki co. W ustawieniach, ustawienia konta, zmiana hasła, niku e-maila, ustawienia gry możemy nowe dźwięki aut, mapa pod F11, radne wiadomości, HUD, licznik FPS-ów, obrotomierz. Obrotomierzu to nie wiem, po co się wyłącza, no ale jak sobie chcą. Dynamiczne oświetlenie możemy włączyć w shaderach, wyłączę wszystkie i gra wygląda, jak wygląda. A teraz weźmiemy F3, ustawienia grafiki, włączymy sobie wszystko. Oprócz wody, bo woda się buguje, patrzcie, jakieś takie dziwne wiksy się dzieją. Ale to pewnie będzie zmienione do już otwarcia serwera normalnego. <clears throat> Tutaj detale tekstur, jak widzicie po tych drzewach jest o wiele więcej takich detali różnych. Nie wiem w sumie, jak to tam działa, ale jakoś tak jest więcej tych detali, czy takie dziwne są... Dziwna taka teksturka dodatkowa jest na każdym z obiektów. Żywa paleta kolorów takie Sweet FX dla MTA, gładkie efekty cząsteczkowe, głębia ostrości, śnieg to jak wiadomo śnieg i wysoki dystans rysowania. Ja tego nie używam, bo ja to mam wgrane już oryginalnie do gry. Osiągnięcia, pierwsza fucha, biznesmen, tutaj to po prostu powbijałem te osiągnięcia. Te pieniądze dostajemy, żeby po prostu je przetestować. Tak wygląda to wszystko włączone, każdy shader. Ogólnie mi się nie podoba po prostu ten Sweet FX, czyli te żywa paleta kolorów. No a tak możesz być. <clears throat> Jest całkiem ok. Te detale tekstur tutaj możecie zobaczyć na przykład. Macie chodnik i bez detali wygląda chodnik normalnie, tak jakby o tak. Chociaż to też jest podmieniona tekstura przeze mnie, ale jest czysta, więc na niej wam pokazuję. Dobra, ale zostawiam sobie te detale. I tak, pojedziemy sobie do przechowalni. Tu są pojazdy publiczne i są to Fagiosy. <clears throat> Ale zanim jeszcze to zrobię, to pod F4 mamy telefon. I czekajcie, tutaj sobie podgłośnię trochę. Możemy zadzwonić. W tej chwili nie ma jeszcze powrotu i tego, ale możemy sobie zadzwonić na przykład na policję, pogotowie czy straż pożarną.
San Andreas Police Department, proszę o podanie powodu zgłoszenia.
No i tutaj możemy napisać na czacie w tej chwili powód zgłoszenia, na przykład o. O kurde.
Przyjąłem, proszę nie ruszać się z miejsca zdarzenia.
No i oni mnie teraz zakują, bo jestem konfidentem. Bardzo proste. Proste, logiczne działa. Generalnie to nie śmieszkujemy z tego, ale pokazałem wam, jak to działa. F5, F6, F7, F8 nic, F9, F10 i F11 to jest mapa. Wygląda ona tak. Lewy przycisk myszy możemy sobie przesuwać. Scrollem do przodu, do tyłu. No nie ma czegoś takiego jak oznaczenie na mapie, takiego blipu jak San Andreas był <clears throat> oryginalnie.
Ale no jest ok, jest świetna ta mapka, na pewno lepsza niż ta zwyczajna. Fajnie się prezentuje, taka dynamicznie, nie pokazuje za dużo informacji, tylko tyle, ile chcemy wiedzieć. No i tak, wychodzimy stąd, <clears throat> weźmiemy sobie chwilę tego skuterka. Jak schodzimy z niego, to za 60 sekund po zejściu on znika. No dobra, tu radio wyłączone, możemy sobie to później tam pozmieniać. O shit, czekajcie, przypadkiem, no. To tak, pod shiftem mamy taki panel, nie musimy trzymać shifta, raz klikamy. Włącz silnik, włącz światła, spuść ręczny, zamknij, otwórz, wyrzuć pasażerów, a tutaj pewnie taki feature typu zdejmij dach na przykład ze Staliona czy coś, ale to nie jest potwierdzone, tak mi się wydaje tylko. Czekajcie, bo mam niestandardowe dźwięki samochodów i one są dosyć głośne. A to są dźwięki z MTA, także no to nie jest ten. To trzeba na to uważać, no. <clears throat> Zwłaszcza na filmach. Co, ale teraz jest za cicho, mi się tak nie podoba. Kurde, ale deszcz zaczął mnie padać. Dobra, zobaczmy sobie, co tam jest w urzędzie. Też muzyczka oczekiwania. Nie wiem, czemu w urzędzie jest muzyka, nie rozumiem tego. I coś mi się zbugowało. Nie wiem co, może to jest z grafiką coś? No bo po prostu nie ma tutaj nic. Lol, dobra, nie wiem. Już raz tu byłem, to działało. Muzyczka oczekiwania na pobranie serwera to jest po prostu jakaś magia. Nie wiem, który administrator ją zażądał, żeby ona była, ale jestem twoim fanem, gościu, bo kurde, uwielbiam muzyczkę z tego, z menu, z The Ballad of Gay Tony, z GTA 4. Ona jest świetna i klimatyczna, jak nie wiem, pasuje do tego serwera. Dobra, na komisariat policji to ja nie jadę, bo to nie moje rejony są w ogóle, nie mam zamiaru tam wyjeżdżać teraz. Może się pobawię we frakcję na tym serwerze, nie wiem, zobaczę. Tak wygląda przechowalnia. Nie przechowywalnia, tylko walnia. O dziwo się ostatnio dowiedziałem, że tak się to mówi. Całe życie żyłem w błędzie. Całkiem ładne miejsce. Tutaj mamy bankomat. Tutaj nie wiem, czemu stąd konta 0, pewnie dlatego, że to jest ten bankowy. 2000 wpłać. Aha, no dobra. Wypłata. Tutaj nie wiem, jest 100 teraz chcę wypłacić, wypłać. Dobra, zajebiście. Więc to działa. Tutaj wstawiamy pojazd, a tutaj możemy wyciągnąć z tego garażu, ale tu się podchodzi do drzwi, bardzo fajny wybór. I tu możemy swoje auto wybrać. Tu mamy klasy pojazdów nawet, C i B. Buffalo wezmę. O kurde, rozwalone. Włącz silnik, światła, spuść ręczny. No. Dźwięk fajny, nie? Bardzo mi się Co tu jest? Co to ma być w ogóle? Czemu mi przebiło opony? To niezłe testy. Dobra. W takim razie się wziąć F11 i jechać sobie na mechanikę, chociaż nie, nie ma tam żadnych ludzi. Dobra, to Super GT weźmiemy w takim razie. Ech, dobra, dobra, także to niezła próba. Jeszcze w tuningu to można sobie neony dodać, inne światła, tuning mechaniczny typu tam silnik lepszy, jakieś wiecie, przyspieszenia. Świetna sprawa, ale nie bawiłem się w to jeszcze, bo trochę mało testowałem ten serwer, nie powiem. Nie miałem czasu zbytnio. W sumie to jestem głównie tu po to, żeby go nagrać, ale każde bugi się zgłasza na bieżąco, pewnie, że tak. Tak będzie wyglądało San Andreas Fire Department. I to jest pierwszy serwer, na którym nie ma typu ten, wiecie, tam PSP i jakiś tam, kurde, policja jakaś tam, jakaś tam, tylko normalnie, tak jak było w San Andreas, czyli San Andreas Fire Department, Medical Department, tam nie wiem, jeszcze z Police Department, no to jest to. Och, zrobiło nam zdjęcie, dobra. I tak, miałem jechać do jakiejś roboty, to pojedziemy sprawdzić, o shit. Widać, że medyków tu będzie potrzeba. I strażaków, i pewnie policjantów też. Tylko teraz jest wczesna godzina, jeszcze nie ma nikogo. Zajdziemy do salonu jeszcze, tak po drodze. Tak wygląda salon z samochodami. Zaparkuję sobie tutaj samochód. Ceny będą pewnie w zmianie, więc się nie przejmujcie nimi tutaj. Macie jednego z adminów serwera, Erkonów. No, według mnie salon fajnie wygląda. Tu macie klasę B, tu macie na przykład samochód klasy C. I ile pozostało sztuk, na przykład kupują dwa Felsery i inne auto na jego miejsce wejdą. Macie pojemność silnika, typ pojazdu, nawet napęd, że tutaj mamy naprzód. Benzyna, ile mniej więcej prędkości maksymalnej. No, fajne, fajne informacje, w ogóle świetnie to zrobione. Tak oryginalnie, prosto, łatwo, czytelnie, rzetelnie. Tylko na przykład, że samochód lewituje. To jest do naprawy, to raczej naprawią, nie będzie z tym problemu. Nawet z tego, co już słyszałem, to już dzisiaj to poprawiają, więc okej. O kurde, nie mam prawka. To ja się nie spodziewałem. Będę musiał iść i zdać.
O tak, oni w tej chwili naprawiają te samochody. Dobra. Jestem już z powrotem, jesteśmy pod ośrodkiem szkoleniowym. Idziemy sobie zdać kategorię B. Przed chwilą miałem zbugowany interior, ale chyba już się ogarnął. I tak. Tutaj mamy A. <clears throat> Kategorię, tak jak widzicie na tablicy. Interior taki dosyć mały, schludny. Taki w sam raz. Nie za wielki, nie za mały, jest ok. Są tu małe klasy. Tutaj mamy kategorię B, ona jest darmowa. Na pojazdy, tam na motory było. Tutaj C, prowadzenie ciężarówek, które są wymagane na dorywczych pracach. Nic nie uszkadzać, $750 za zdanie. I tutaj kategoria D, to już jest na przykład autobusy i busy. I tutaj trzeba tysiaka zapłacić za to. Wygląda to fajnie. Trochę lepiej nawet niż na innych serwerach. W ogóle mi się podobają te strzałki tutaj z GTA 4, jak gdyby. Dobra, podchodzimy do egzaminu.
Witam. Przeprowadzę z panem dzisiejszy egzamin. Proszę odpalić silnik, włączyć światła oraz zdjąć hamulec ręczny.
W ogóle samochód lewituje, będzie trzeba to zgłosić.
Proszę na najbliższym skrzyżowaniu skręcić w lewo.
Szkoda tylko, że nie ma tych kierunkowskazów.
Proszę ponownie skręcić w lewo. Proszę jechać cały czas prosto. Proszę się zatrzymać i poczekać, aż przejedzie pociąg. Proszę skręcić w prawo. Skręć w lewo. Proszę zaparkować tyłem między tymi dwoma pojazdami. Proszę wyjechać z parkingu i skręcić w lewo. Proszę jechać cały czas prosto. Proszę kierować się naprzód. Proszę przepuścić pieszego, a następnie skręcić w lewo. Proszę kierować się naprzód. Proszę skręcić w prawo.
Proszę jechać cały czas prosto. Proszę skręcić w prawo. Proszę zjechać do tego podziemnego parkingu. Proszę przejechać slalomem między tymi filarami. Proszę zaparkować równolegle między tymi dwoma pojazdami. Dobrze, teraz jazda swobodna. Proszę ostrożnie przejechać 2 kilometry.
No okej, więc musimy przejechać 2 kilosy. Pojedziemy sobie pewnie pod mój samochód, coś tam. Albo zobaczymy, co to za praca jest w dokach. I giełdę obczajmy. Bardzo fajnie to było, bardzo fajnie to działało. Gościu do nas gadał cały czas normalnym głosem. Nie było tak, że 3/4, 3 komendy były, tak jak na przykład na serwerze konkurencji, że były 4 polecenia na górze ekranu i opisy, co jest obok ten, tylko tutaj gościu cały czas gadał jeszcze z głosem, więc to było coś fajnie, fajnie, podoba mi się to. No, giełda całkiem ładnie, na pewno wymodelowana. Dobra, nie wystawimy sobie tego samochodu na giełdę. W sumie to dobrze. A zaraz mi się kilometry skończą. Trochę mało te 2 kilometry, ale w sumie to lepiej, bo będzie można od razu pojechać czymś innym. Dałbym tak z 5 kilosów i by starczyło wtedy. 5 albo i nawet 10. Po co ja tędy wyjechałem? Serio? No nie wierzę. Ale handling tego samochodu to jest normalnie Lipton straszny, ale przynajmniej nie czuć tego, że jest blokada, powiedzmy nam 50 już więcej nie pojedziesz, tylko no tam do tych 80 się nawet nie doczołgamy. Właściwie tak to działa. I to jest lepsze trochę ograniczenie niż tamto, co było na różnych innych serwach. A co tu jest za praca? No to mnie ciekawi. Aha, dobra. Tu będą skrzynie pewnie, jakieś taki spedytor czy coś.
Okej, zdaliśmy egzamin, mamy w końcu kategorię B. Fajnie, cieszę się, długo to nie zajęło, było fajnie, przyjemnie. Aj, ta cudowna muzyczka. Mi się bardzo podobało aktualnie. No to jest jeden z lepiej zrobionych skryptów pewnie na zdawanie. Lol, a czemu to jest zamknięte? Dziwne. No dobra. Anyway. Pójdziemy sobie może obczaić tą robotę. Zaraz widzimy się ponownie. Okej. Jesteśmy tutaj już na miejscu. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa, bo ostatnio miałem wielkie problemy z MTA i w ogóle... No nie fajnie było, bo nie mogłem nagrać nic. Okej, mamy taśmę produkcyjną, tak jak w fabryce. Patrzcie, a coś ona buguje, tak zabawnie. Że można wejść tu chyba między wódkę a zagryzkę. O, tak, nie, dobra. Chyba naprawili to już. A nie. No tak, tak średnio. No ale to nieważne. Wchodzimy tutaj. Mamy wyniki różnych ludzi. Ulepszenia. Tu możemy 50 punktów, 100 punktów, 150. Punkty się zdobywa chyba za pracę. Też jeszcze nie pracowałem, ale tak widziałem przynajmniej na różnych rzeczach. To jest fajnie, bardzo fajnie zrobione. No i 100 dolarów za każdą przesyłkę. Tu jeszcze nie są ustalone te ceny do końca, więc to się nie sugerujcie. Dobra, więc podchodzimy. Zanieść teraz paczkę do pojazdu za tobą. Dobra. Wnosimy więc. No i gitara. Zapakowaliśmy wszystkie paczki. Współsięczny. Dobra. Chyba możemy jechać. Stan towaru, czyli pewnie jak walniemy o coś, to będzie trochę niżej, tak? Spróbujemy zaraz bokiem tak zaryć. Co jest? Halo? Nic się nie dzieje? No właśnie, <laughs> ma jednak się dzieje. No nieważne. To nieźle zaryłem, chciałem tylko odrobinę, a tutaj hyc, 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 kurde. I dobra, dokąd tu jedziemy? O Jezus, jak daleko. To wam pokażę, jak jedno wypakowuję i pewnie będzie koniec odcinka. Aczkolwiek prac tutaj jeszcze jest trochę. I chyba nie będę już przed startem serwera więcej ich pokazywał, bo po prostu nie zdążę. To jest jeden odcinek, który postanowiłem nagrać tak przedpremierowo z testów. A teraz to już będzie tak, że W ogóle beka, bo się zmienił kolor napisu tego Fed. Serwer, jak widać, zapowiada się po prostu świetnie, jest naprawdę ładny, dopracowany, jest trochę bugów, ale wszystko ze sobą współgra, takie ładne ma tutaj to GUI, chociaż specyficzne, nie wszystkim może się podobać takie kolorki, no to takie, no takie trochę średnie te kolorki są, ale wszystko przynajmniej współgra ze sobą, nie jest jakoś tak z dupy. Widać, że no jest to pisane z sercem na pewno i naprawdę chcą, żeby ten serwer dobrze, jak najlepiej wypadł. W moim odczuciu to jest serwer, który sam kiedyś chciałem zrobić swój, wiecie, na pewno, no bo każdy chciał swój serwer mieć. I właśnie jakbym swój zrobił serwer, to wyglądałby właśnie w ten sposób jak ten. Naprawdę, tu jest wszystko to tak samo jak myślałem, żeby zrobić. No bardzo mi się to podoba. Dobra, bierzemy więc paczkę.
I'm gonna cry.
Ale kopalnia się sfrizowała, będzie trzeba pewnie też zgłosić. Radio wyłączone, bo na razie ja nie potrzebuję słuchać. W ogóle świetne jest to, bo sobie mogę dodać chyba swoje radio jakieś na żywo z muzyką, która jest tam bez licencji. Czy tam właśnie z licencją dla zwykłych ludzi. I po prostu ten... Po prostu sobie podczas grania słuchać to, podczas nagrywania, nie? Pozdrawiam Trevora. No w ogóle wszystkich graczy pozdrawiam z serwera, bo każdy tutaj jakoś sobie tam coś se porabia, coś tego, administracja bardzo miła, przyjemna, nie ma jakichś tam, wiecie, kolesiostwa i tak dalej, no chyba że się dostaną takie słabe osoby, ale raczej nie, raczej nie. A póki co jeszcze serwer nie wystartował, więc nie mogę mówić, czy jest kolesiostwo, czy nie, tak, ale no raczej tutaj będą się starali, żeby ten serwer jak najdłużej istniał i żył. Mam nadzieję, że tutaj naprawdę sobie pogram sporo i że wy też będziecie tutaj grali. No bo serwer się zapowiada fenomenalnie. I tutaj tylko wyładuję tą paczkę i tymi słowami, że tak powiem, pożegnania już będę kończył. Dobra. Dajemy tej pani tutaj przesyłkę.
I can sue you for harassment, you know.
Proszę bardzo. No. Także to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, ja byłem Payro. Mam nadzieję, że was trochę nakręciłem na ten serwer. Tak jak mówiłem, start 1 lipca. No chyba, że się przesunie troszeczkę, bo może nie wyrobią się tutaj ze zrobieniem jakichś tam różnych rzeczy, poprawek, ale coś około 1 lipca. Więc szykujcie się na to. Forum i ten, forum macie w opisie, IP póki co nie mogę dać, bo to jest jeszcze tajne.
Hasła do beta testów również wam nie podam, ale większość ludzi pewnie będzie oglądało ten film po starcie. A po starcie to już być może, jak zapamiętam, to dodam IP serwera i ten... Dodam IP serwera w opis, ale to po starcie tylko. W tej chwili nie mogę jeszcze. Także stali widzowie, sorki, ale no cóż, to tylko dla zaproszonych i dla tych, co się dostali do beta testów jest dostęp w obecnej chwili. Ale to już kilka dni zostało do 1 lipca, więc chyba doczekacie, tak mi się wydaje. Nie przedłużając, żegnam się z wami, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.